Grzmot w maju nie szkodzi, sad dobrze obrodzi. Rozpoczynamy kolejny tydzień w ogrodzie. Widokiem zjawiskowo kwitnących rododendronów. Właśnie teraz rozpoczął się czas, kiedy one zaczynają królować w ogrodach, zachwycając kolorowym ukwieceniem. To także dobry moment, żeby kupić sadzonki i posadzić je w ogrodzie, ponieważ doskonale widzimy, jaki kolor mają kwiatostany. Różaneczniki to rośliny kwasolubne. Jeżeli nie mamy kwaśnej ziemi na działce, należy wykopać dwa razy większy dołek niż bryła korzeniowa i wypełnić go kwaśnym podłożem do rododendronów. Rośliny te nie korzenią się głęboko, należy więc pamiętać o ich regularnym podlewaniu, zarówno zaraz po posadzeniu, jak i latem, kiedy jest upalnie, a kiedy różaneczniki wytwarzają nowe przyrosty, oraz zimą, ponieważ są to rośliny zimozielone, narażone na efekt suszy fizjologicznej. Najlepiej czują się w miejscu osłoniętym i zacienionym lub częściowo zacienionym. Na rabatach w dalszym ciągu możemy jeszcze sadzić mieczyki, dalie i kanny oraz inne rośliny cebulowe, które są ciepłolubne. Zakwitną one nieco później niż te posadzone na przełomie kwietnia i maja, ale piękne kwiaty pod koniec lata także są potrzebne w ogrodzie. Mieczyki i dalie doskonale nadają się na kwiat cięty. Pięknie będą prezentować się w bukietach. Pozostając w temacie kwiatów, warto pomyśleć już o nadchodzącym sezonie, bo to czas, kiedy możemy wysiewać na rozsady kwiaty dwuletnie, do których zaliczamy między innymi bratki, niezapominajki czy stokrotki. Może mamy jeszcze w donicach te gatunki posadzone wczesną wiosną, które już przekwitają. Zamiast je wyrzucać, możemy posadzić je w wybranym miejscu w ogrodzie, żeby same się rozsiały. A dwudziestego szóstego maja przypada Dzień Matki. Z tej okazji wszystkim mamom składamy najcieplejsze, najpiękniejsze i najserdeczniejsze życzenia. Życzymy uśmiechu, radości i dumy ze swoich dzieci. Wielu z nas dumnych jest już ze swoich warzywników, bo nadszedł już czas zbiorów. O tej porze zbieramy rzodkiewki, sałatę, cebulę z dymki i wczesne warzywa kapustne. Kończymy już zbiór szpinaku. W to miejsce cały czas możemy sadzić wcześniej przygotowane lub kupione sadzonki warzyw ciepłolubnych, jak na przykład pomidory, papryka, ogórki, cukinie i dynie. Nadal możemy także wysiewać wprost do gruntu ogórki i warzywa dyniowate, fasolę szparagową, letnie odmiany rzodkiewek lub sałaty. Jeżeli nie mamy miejsca na warzywnik w ogrodzie lub nie mamy już miejsca we warzywniku, a chcielibyśmy wyhodować własnoręcznie na przykład swoje pomidory, to możemy założyć uprawę pojemnikową. Jest wiele roślin warzywnych, które możemy uprawiać w donicach. Są to między innymi karłowe odmiany wspomnianych już pomidorów, a także papryka, bakłażany, niektóre odmiany ogórków, niemal wszystkie warzywa liściowe, w tym sałata oraz rzodkiewki i mnóstwo gatunków ziół. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby tego typu warzywnik uprawiać też na balkonie.
W ciepły i najlepiej pochmurny dzień warto zająć się też domowymi roślinami doniczkowymi. Możemy wynieść je na zewnątrz i dokładnie umyć. Przyda im się taki odświeżający prysznic, który zmyje kurz i oczyści liście z ewentualnych szkodników. Część roślin domowych możemy zostawić już w ogrodzie lub na balkonie, jeżeli temperatura w nocy nie spada poniżej dziesięciu stopni Celsjusza. Do gatunków, które lato lubią spędzić na zewnątrz, zaliczamy między innymi fikusy Benjamina, bananowce, zielistkę czy palmy. Pamiętajmy, żeby je najpierw zahartować, czyli stopniowo przyzwyczajać do warunków panujących na dworze. I to wszystko na dziś. Życzymy wspaniałego tygodnia. Na kolejny tydzień w ogrodzie zapraszamy za tydzień.